Cześć, witajcie na kanale Lego Retro. Tym razem pogrzebiemy w mojej starej szafie, zobaczymy, co tam się ukryły za zestawy. No, czy będą to stare, czy współczesne, przekonajcie się sami. Mam nadzieję, że taka forma Wam się spodoba.
Starej szafie. No, wszyscy się chwalą jakimiś hulami, odpakowywaniami, a tutaj zrobimy przegląd, co u mnie leży nowe, nieotwierane. Tutaj widzimy sekcję Speed Champions. Z tyłu jeszcze znajduje się większy zestaw, z tego co kojarzę, to też wyścig Dodge'ów, jeszcze tych sześciostudowych. No, wypchane pod same brzegi. Tutaj mamy same polybagi. Jakieś gazetki widzę. Co tam dalej jest? O, cała większe cztery zestawy z Overwatcha. Bardzo ciekawa seria, nie wiem, czemu w ogóle się nie sprzedawała i takie zaniedbanie i w ogóle wygasa ta seria, trochę szkoda. Więcej Star Warsów, wszystko z tego co widzę to wersje limitowane. O, tutaj mamy Butterpacka, a tutaj z kolei Avengersi, limitowana wersja Stalka. Tutaj cała torba City Jungle. Tutaj dworzec Harry'ego Pottera. Tutaj dworzec nie Harry'ego Pottera. Limitowany Lego Star Wars pudełko, a za nimi wycofywana kosmiczna baza. Tutaj Lego Technic, motor B M W prawdopodobnie. Tak, były atomówki. Mam dwa zestawy atomówek Powerpuff Girls. Może wyciągnę, żeby pokazać, jak wyglądają. O, Mojo, mojo, mojo jojo i wszystkie. Znaczy tutaj są dwie. Brawurka i baj, bajka jest w drugim zestawie. Niżej schodząc, co my mamy więcej? Jakieś Lego City, nawet nie wiem, co to jest za zestaw. O, to jest bardzo fajna Lego Idea. W małej serii była wypuszczona. Tu jeden z zestawów, które niebawem wychodzą, na retiring przechodzą. Fajny Lego Toy Story, fajne ma minifigi. Dalej widzę jakieś Lego Space nowe, oczywiście Benek. Więcej zestawów Lego Star Wars. Co my tu mamy? Co my tu mamy? No oczywiście limitowany Star Wars.
Taka bitwa i dwa inne Star Warsy też limitowane widzę tutaj po zieleni wiem, że to jest e, tak. Tutaj jeden z zestawów limitowanych z samolotem. Co tu dalej mamy? O, jakiś Harry Potter się znalazł. Więcej zestawów Lego. O, tutaj widzę jakiś... A proszę, ze świąt. Święty Mikołaj i drużyna. O, tutaj jest mniej limitowany Star Wars. E, polecam jego zakup ze względu na tą figurkę hologram i ogólnie no niezbyt wiele jest budowli Star Warsowych, więc warto taki mieć. Co my tu mamy, co my tu mamy dalej? Więcej Star Warsów. O, oczywiście więcej Star Warsów. Słynna scena. Proszę, jak Luke Leję przerzuca w Gwieździe Śmierci. Tego zestawu to nawet nie wiem, co to jest, jakiś Disneya, a z góry zobaczmy. O, na dwudziestolecie Star Wars. Bardzo fajny zestawik, był za grosze sprzedawany w wszystkich marketach większych, a teraz ludzie podbili jego cenę. Co my dalej mamy? A, tutaj kolejny ten sam jakiś secik. O, tutaj widzę laboratorium ze Star Warsów oraz y, najmniejszy zestaw swojego czasu z B B osiem. Oczywiście się zaopatrzyłem. Niżej widzę, o, y, z okazji czterdziestolecia Lego Trains. Taki mały zestawik. Tutaj coś w dużej torbie jest, nawet nie wiem do końca co. Wszystko stoi na zestawie Sokoła Millennium, tego mniejszego oczywiście. Tutaj jakiś buddyjski kotek machający łapką. Więcej zestawów jakiś tutaj całe wypełnione. O, i ostatni zestaw, ten kolorowy. Bardzo dobry zestaw do kupna, sto pięćdziesiąt złotych, a tutaj minifigów jest jedenaście. Licząc, że każda będzie kosztowała po dwadzieścia złotych, jesteśmy mocno na plus. No, jeszcze tutaj dalej jest troszkę większy nieład, no ale jak się se... O, U C S jeden z tańszych zestawów Star Warsów, jakie można dostać. Ciągnik kupiony na jakiejś promocji. O, i tutaj ciekawy Lego Harry Potter.
Na ratunek hardodziobowi. Bardzo polecam ten zestaw. Same elementy i minifigurki pokrywają cenę zestawu. Jak kupicie w granicach dwustu złotych, możecie być pewni, że mocno zyska na wartości. No i o, ciekawy polibak z jakiegoś filmu Disneya, który nawet nie widziałem, ale ma taką śmieszną małpę i bardzo ciekawy mieczyk. Moim zdaniem się przyda. Tutaj zestaw pięćset jeden obowiązkowy Star Warsy, każdy fan musi mieć, oraz zestaw, na który był strasznie duży hype, nie wiem czemu, po co, na co, ale lepiej go było kupić. Wychodząca Lego Technic Corvetta już kończy swój byt. No, Flintstonowie, piękna